Siemano, witam w kolejnym filmie. Dziś, jak widzicie po tytule, będziemy oglądać moje stare filmy. Czuję, że złapie nas niezły cringe, ale może nie będzie tak źle. Są dzisiaj ze mną moi siostrzeńcy, którzy brali udział w tych pierwszych filmach, zwłaszcza ten pan, więc uznałam, że fajnie będzie, jeśli sobie razem te filmy obejrzymy. No i co no, bez przedłużania już, bo jak zwykle się rozgadam, zaczynamy! Zacznijmy od takiego typowo rowerowego pierwszego filmu. Oj, będzie ciekawie. O kurde, ale profesjonalnie. <laughs> Dobra, przewińmy sobie kawałek. Chca- chciałam wam tylko pokazać, jak to wyglądało na początku, bo jeśli nie jesteście ze mną od tego początku, to, to macie takie mniej więcej obeznanie. Co? Ja. <laughs> Ale profesjonalne ujęcia i plecaczek niebieski, z którym podróżowałam przez świat, tak.
No.
<laughs>
Bo z, z plecaczkiem przez świat.
Tak. I kamera centralnie na kokpit, więc nie było totalnie widać e, tego, co jest przede mną. No ogólnie dał pierwszy film, więc nie ma czego tu oczekiwać.
To był, ty, to był twój pierwszy film na rowerze.
No, taki rowerowy, publiczny to był pierwszy film, taki oficjalny. Um, dobra, tu się nic nie dzieje, przechodzimy dalej. E, ja się boję dalszych filmów. Znów te same tereny.
No tak.
Jeździliśmy w kółko, bo baliśmy się jechać dalej. Nie mogliśmy jechać dalej.
<laughs> No tak.
<laughs> Ale miałeś fajny rower. O, Emila, ty też jesteś.
Emila nawet. Pies morderca. Aha.
Piesek mi wybiegł pod koła, no i oczywiście y, chciałam y, go uratować. Nie chciałam mu zrobić krzywdy, więc troszkę tam zjechałam.
Ja nie wiem, czy tu też nie ma mojej gleby.
No, rower, jep.
Ja pamiętam, jak y, kiedyś zostawiałaś plecak na Arado, a myśmy pojechali do miasta i musieliśmy wracać, i musieliśmy wracać, ale jakiś pan chyba przypilnował tego.
Tak, tak, była taka sytuacja. Albo pani to była chyba.
No.
No, no to było takie... Już byłam przerażona, co nie, bo ja tam wszystko miałam. Będziemy oglądać tak mniej więcej co drugi film, żeby nie oglądać wszystkiego, bo to się powtarza i jest bardzo monotonne.
No.
To był film, w którym zrobiłam moje pierwsze wheelie. Pamiętam to, tak? To było wtedy.
No. Willy. Tyle, tyle ko...
Wheelie. Zaraz, zaraz wam pokażę, jakie to było wheelie.
<laughs> Koło tyle od ziemi.
To jeszcze nie było to. O tak. Te, te artystyczne ujęcia. Albo to nie było, to nie no było, tylko że na końcu to zrobiłam chyba. Tak wyglądało moje jeżdżenie. Ja chodziłam sobie po lesie i to było tak nudne. Znaczy do tej pory moje filmy są nudne. Ale
Jeszcze te zmodyfikowane te e, pancerze niebieskie.
tak, to wszystko było... W ogóle widzicie ten rower? Jakie sobie ujęcia robiłam artystyczne.
Sztos.
No.
Normalnie sztos.
O, to jest moje pierwsze wheelie. Takie pierwsze, gdzie mi się tam koło coś podniosło. Gdzie się odważyłam w ogóle tak zrobić.
Myślę, to są chyba te pierwsze nauki. Nie.
Znaczy, no nasze wspólne tak. Nasze wspólne to są pierwsze właśnie.
A. No. Pamiętasz, jak weszliśmy tu na, na ten? Ja wszedłem i się zakopałem tam. Musiałaś mi, musiałaś mi pomagać.
No, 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 pamiętam.
I miałem błoto po kolano.
Ej, potrzebujesz mostek, czy nie?
Mostek?
No. Bo potrzebuję... <laughs>
A i te pierwsze nasze hopy na tych skokach, o.
Tak, o, patrzcie, jakie hopy. To były nasze pierwsze hopeczki.
No.
Dużo się pozmieniało od tamtego czasu.
O, i ja, i ja lecę.
Tak podłożyć pod te skoki, to takie...
Będzie, czekaj.
Patrzcie, tutaj, tutaj, tutaj normalnie aż mnie zaskoczył tym.
Ten. Aż, o.
O, pod table podszedło to no.
O, table. Table był, no, table był robiony.
Ale drift. O, nasze zjeżdżanie po progach. Fajny miałeś kask, który ci spadał na oczy.
No tak.
Ale tu dużo widać. Uhuhu.
To moje wheelie.
Tak, na takim mostku się uczyliśmy, wheelie.
To, no, to moje wheelie, gdzie zrobiłem siedem razy zapedałowałem. Ty no.
Nawet policzyłem. <laughs>
No tak. Pamiętam jak...
Ale się jaraliśmy, jak nam wychodziło.
Ja tu robiący bunny hopa już to były czasy, a nie teraz te marne wheelie.
Kurde, kiedyś to było.
No, o, ja tu skaczący, no. Nie pokazałaś! O, ale ty jesteś.
Szaleństwo, to były drifty takie.
No. No.
My w ogóle jak zaczynaliśmy jeździć, to, to nasze główne zajęcie na rowerze to były drifty.
Miał.
Ja sobie tak zajechałam y, opony, że po prostu...
Dlatego się latało po trawie. I po kamie... Ka, i po tych... O. <laughs> I po żwirze, o.
O, właśnie tak zlataliśmy.
No ja
Ale my driftowaliśmy na asfalcie, rozumiecie? Najgorsze, co można zrobić.
Chyba nie. O, no i ta sto osiemdziesiąt.
Ziu. Ja na błotku driftowałam, no fajnie, fajnie.
No. Tu parkówka. Chyba pierwszy raz pojechaliśmy gdzieś dalej niż ten.
No, <laughs> tak.
Niż... Yy, <laughs> o, te twoje gripy. Super.
No, które się wytarły po dwóch dniach. Nie kupujcie chińskich gripów, nie polecam. Ale drift, wow.
Ło.
Ale ja mam bekę z siebie z tamtych czasów. To były fajne czasy, ale bardzo głupie.
No to musi być pierwszy.
To był nasz pierwszy raz na kamdży, czajcie?
No.
Tak się baliśmy, zwłaszcza ja.
Ta, i żeś spadła z hopy, a ja chciałem ją skoczyć. Tutaj.
Bu! <laughs> Ale gleba.
No tutaj, a teraz tutaj jest taka wielka, wielka, taka wielka hopa wcześniej. A tu jest bez...
No, no.
Y, w, o, tutaj się wywaliłaś.
<laughs> Zahamowałam przed hopą, czajcie? Ostatnio zrobiłam to samo, ale to...
No, a...
Zdarza się. Tutaj na pump tracku jak jeździliśmy.
No.
O, jak profesjonalnie, o.
Ja potrafiłem, ja potrafiłem na B M X-ie przejechać cały pump track bez pedałowania. Teraz to już tak ciężej jest, ale...
O, a to ja. Ja nigdy nie umiałem jeździć po pump tracku, zostało mi.
<laughs>
I drift. Wow. <laughs> On jest lepszy ode mnie.
On jest lepszy ode mnie.
Taka prawda, no. O! Tak to było.
No, te moje, i te moje skoki.
Fajnie, fajnie. Zium. Ale miałam gogle śmieszne.
No, no.
Patrzcie, jakie miałam gogle, widzicie? Jakie śmieszne? Ale byłam rajderka.
No. No. Tu, ja z tego skakałem.
Ale mieliśmy podjarkę z każdym takim małym skokiem wtedy.
No tak, to, to, to było najlepsze.
No, fajnie, emocjonująco było. O, ale górka, o kurde.
No.
Niezły pionik, niezły. Ale tu już się zaczynał taki lepszy montaż. Wydaje mi się, że troszkę już się zaczęłam bawić pod muzykę bardziej.
No.
Ale to jeszcze wciąż było dziadostwo i przez kolejny rok było dziadostwem.
No. O! No to...
Pote- potężne skoki.
No, jak mniejsza, ja skakałem sobie, o!
Adam Małysz.
<laughs> Ja sobie skakałem tam. Tam, gdzie było duże.
Ale widzisz, ile my na początku jeździliśmy razem cały czas praktycznie, na każdym filmie.
No tak, teraz to mnie, teraz to mnie nie chcesz zabierać na rowery.
Nie to, że cię nie chcę zabierać, ale... O, to ja. O Boże, o Jezu. Jeszcze to nagrywa, nagrywanie, y, robienie slow-mo z dwudziestu pięciu klatek. Brawo, ja... Debil.
Plus jeden, znaczy co?
Co?
Tutaj na tym, tutaj tam wcześniej. Emila jak leciała, to było pierwsze początki Willi.
Nie, no idziesz do domu.
Było takie stare. O, no.
Tu już wychodziło Willy, tu już było coś. Jezu, jak ja dziwnie wyglądałam. Ale teraz już mam takie na to wywalone, co nie? W sensie to były czasy gimnazjum, przełom gimnazjum z liceum, więc ja byłam takim dzieckiem, które nie do końca ogarniało y, wiele rzeczy i zostało mi dalej z tym dzieckiem. Może pełnoletnim, ale dzieckiem. Ale wy pewnie macie teraz bekę z nas, zwłaszcza ze mnie.
No właśnie. Tym.
Stąd! Stąd!
Ida!
<laughs> Nie no, bekę ciśniemy, bo dla mnie to jakakolwiek rzecz związana z rowerem jest fajna, czy to ktoś sobie stunty robi, czy nie.
No.
Dla mnie to jest bez znaczenia, ważne, że się tym cieszy. Pamiętajcie, nie róbcie afery z tego, że ktoś jeździ tak, jak mu się podoba, po prostu. Później się zaczęły łapki w dół, he.
E, dół.
O, to było dobre, to było ładne.
No.
Ale dużo powiedziałam, wow!
No i te moje tu skoki z tych hop. Tutaj też.
Ale tu już jeździliśmy szybciej.
Ja to...
Tu już była taka prędkość nawet.
No. No tak, bo zaczęliśmy skakać chociaż jedną hopę na kamzy. I to była taka hopa.
Zawsze coś.
I...
O!
Czekaj, czekaj i...
O, to było dobre.
A to znów? Nie, myślałem. A, to!
Każda moja gleba jest dla kontentu.
No tak, to, to, to jest wszystko ustawione.
Tak.
Tak jak każde jej filmy.
Tak. Przejeżdżaliśmy przez mgiełkę wodną. Wiecie, jakie to było fajne? To, to były czasy. Ja, ja chcę do tego wrócić.
I te skakanie pod krawężnik, z krawężnika.
Tak, to było...
To było najlepsze, co nas spotkało.
To... Tak, ale byliśmy profesjonalnie.
No widzicie, że my, widzicie, że my potrafiliśmy skakać do tyłu?
Czekajcie, już się zagubiłam w akcji już. O, to jak byliśmy e, na jeziorze Złotnickim.
O, a to...
Bardzo ładnie swoją drogą, mam nadzieję, że kiedy jeszcze tam pojadę, nagram ładny film.
Nie pamiętam, jak my nie mogliśmy przejechać tego mostu do końca.
Mm.
A ja jak jechałem, chciałem normalnie przejechać, tylko że mi cały czas kierownica. Zjeżdżałem na bok i mi uderzała kierownica.
A tu już się nic nie dzieje.
O!
To nie jest film rowerowy, ale wam pokażę, bo wydaje mi się, że to jest...
No to...
Fajnie wyszło. Fajny edit. Jak Kamil dostaje w łeb piłką.
Tak. O, i tu. Ale mnie tak później głowa bolała.
Nie dziwię się.
To dziecko to już ma z ile lat? czterdzieści?
Jak słoneczko w Teletubbiesach.
No, tutaj Gosia to dała do tyłu. O! O nie! Jezu.
Profesjonalna youtuberka. To było w październiku dwa tysiące osiemnastego, jo, ale pamiętam ten vibe, to było takie, takie fajne. Ale ja się cieszyłam z tego roweru, jeju. Już szybciej było, co? Widzicie, z każdym filmem jest taki leciutki level up, co nie? I to widać.
No tak. Bo jak moje na TikToku.
Przypadkowy manual na hopie. Przypadkowy.
<laughs> I ta moja noga.
Prawie w ciebie wpadłam.
<laughs> Bo ja wystawiłem nogę, prawie się wywaliłem. Czy tutaj teraz jest większa hopa była? <laughs> I wpadłem.
Ale mnie zniosło.
Ale ty masz chociaż amortyzatory, a ja na sztywno latałem. Cześć.
O, tu już wheelie, tu już zaczynało wychodzić. Pamiętam, że w tamtym czasie bardzo dużo ćwiczyliśmy tego.
No, ja teraz też już potrafię. Rower, yy, ale że mój.
No. Tak.
Tak. Bo ja prawie wtedy w słup wjechałem. Że tylko pięć minut się nagrało. Zaraz.
Tutaj z Mateuszem skakaliśmy. O, widzicie, umiem, umiem skakać do tyłu.
O, znowu. No.
Talent. Skoczcie hopę tyłem.
No.
W sensie nie tyłem, że najeżdżacie na hopę tyłem, tylko tu jest hopa, a wy ją skaczecie tyłem. Tak.
Ej, też zrobią od tyłu. I ja robiłam coś.
Patrzcie, umiem wheelie do tyłu. I, i ludzie ze mnie bekę cisnęli, ale cisną.
Ale drift będzie. Ale będzie drift. Wow. Ej, później jak będzie...
No, po śniegu się tak fajnie driftowało. Ten film był podczas mojego wyzwania trzydziestodniowego, które zrobił Piotr Bielak i je zrobiłam. trzydzieści dni codziennie wychodziłam na rower. Teraz już by było mi ciężko to zrobić przez szkołę i przez to, że nie mam czasu po prostu. Ale wtedy to zrobiłam i bardzo byłam z siebie dumna, także polecam.
Teraz robiłem trzydzieści zdjęć w jeden dzień i ten, i wrzucamy codziennie.
<laughs> Tak, jasne. No, no efekty, to były moje efekty, kurde. To już się nic nie dzieje.
No i bum, rower.
<laughs>
Kaput.
A, ściągam gogle i zahaczyłam. No.
No dlatego teraz masz zabezpieczenie, żeby trzeba, że trzeba najpierw
Tak. W tych nowszych y, zapięciach jest zabezpieczenie, które tam pomaga.
mm. First jump, pierwsze skoki.
Człowieku tam czwórę.
A, tu.
No i tu mamy takie porównanie tego, jak to były takie początki początków.
No tak, pierwsze skoki. Widziałaś mój, widziałaś mój skok w porównaniu do twojego?
Ale trzeba zrobić jeszcze aktualną wersję znowu, bo się troszeczkę pozmieniało przez te trzy lata.
Ja jeszcze w jakiś czas. O nie, cringe'uwa na maksa.
Ty już wtedy wiedziałeś, że k***y będzie.
Wiesz to.
O, tutaj skakaliśmy sobie dropika. Tum, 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 tum. Ale się zatrzęsło.
No.
Jak nie jeździć zimą? To jest dobry film.
No. I ona się zaczęła ze mnie śmiać.
<laughs> Też się waliło. Pompeczki se chciałam zrobić, okej?
To samo chciałem powiedzieć.
W ogóle fajnie, fajnie mi się podoba ten film w sumie.
Profesja pod prąd jeżdżenie, no.
Ale będę dobrym kierowcą.
Szczególnie, że zdajesz właśnie te prawko, no.
Prawko. Nie mów im, bo nie będą wychodzić na ulicę.
A, i tu ty robiłaś wheelie, <laughs> prawie był.
Prawie wpadłam do wody. O, to jest dobre.
O, to jest... O. Nie wchodźcie na ten chłopcy.
Jeśli chcecie drugą część, to zostawiacie łapkę w górę, bo prawdopodobnie nagramy drugą część. Dziękujemy wam za obejrzenie i widzimy się w kolejnym filmie.
Idziemy do Try
This, try that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear.
Tu macie przycisk do subskrypcji.
Z kim ja żyję?